Siemano bąbelki, w kolejnym odcinku e, z przemiany Husaberga. Dzisiaj będziemy robić, e, będziemy oklejać lagi. E, do tego będzie nam potrzebna tak no jakaś szmatka czysta, jakiś tam rozpuszczalnik, coś do odtłuszczenia, e, opalarka, e, folia, nożyk i nożyczki. I lagi, jakieś tam lagi. Jak widzicie, lagi są brudne. Pasuje je ładnie przemyć, żeby były czyściutkie, żeby nie było syfu. E, powiem wam, że ja lagi oklejam jakby, nie oklejam z jednego elementu, tylko z trzech, nie? Pokażę wam zaraz, jak to wygląda. Wygląda to mniej więcej tak. W sumie tego praktycznie nie widać, aczkolwiek jak się przyjrzycie, to widać takie jakby łączenia, ale przez to nie ma, nie ma takich parchów. Nie wiem jak.
Bąbelków.
Bąbelków nie ma, bąbelki. I po prostu tych zagięć, bo kiedyś jak próbowałem oklejać lagi, e, no z jednego kawałka to mi nigdy nie wychodziło, a z trzech to się to robi o tak. Więc zaraz wam pokażę, jak to się robi. Najpierw e, umyjcie lagi. E, dobra, i teraz musicie sobie tak. Czasami folia ma po prostu takie kratki, wtedy jest łatwiej, ale no niestety ta nie ma. E, dlatego tak musicie sobie tak mniej więcej zmierzyć. I tniemy do, do tych zgięć. To zgięcie będzie oddzielnie, czyli gdzieś dotąd tniemy, gdzieś ja wiem, z taki paseczek. I zaczynamy ciąć, y, zaczynamy naklejać z tyłu, żeby ostatnia warstwa była ta, którą najbardziej widać. Wtedy, e, wtedy po prostu będzie najmniej tych łączeń z tych widocznych stron i wszystko powinno elegancko wyglądać. E, dlatego zaraz tutaj przytnę, jak już sobie dotnę, to Wam pokażę, e, jak ja to robię.
Mhm.
E, dobra, jak już sobie utniecie taki kawałek, żeby pasował o tak, mówię do tych zgięć tutaj. O, tutaj są, e, ja go zawsze, zawsze sobie podgrzewam. Jak naklejacie taki kawałek folii, nie musicie brać wody, bo po prostu no, nie powinny wam się zrobić bąbelki. I powinniście mieć czyste ręce, nie, nie ręce, nie to co ja, no ale... Kuźwa. A mówili, nie obgryzaj paznokci.
Zacząć ci? A.
O, i taki kawałeczek sobie zazwyczaj odrywam. O, coś takiego. I zaczynam tak, żeby gdzieś od dotąd było. Żeby potem to łączenie wyszło w tym miejscu gdzieś i sobie ją tak zginam. O.
I naklejam sobie zawsze na środku. O tak. I potem powoli sobie paluszkiem, ewentualnie raklą, bo raklę też mam. O. O, oklejamy. O fuck. Takimi rzeczami się nie przejmujcie. To wszystko jest do wyjęcia. Zaraz sobie to dogrzejemy. Jak kupujecie chromowane folie, jakieś ukurzone? Jak kupujecie chromowane folie, to często jest tak, że na nich jeszcze jest taka warstwa ochronna, żeby się nie rysowały. Dlatego potem trzeba, po każdej warstwie trzeba ją zdjąć, żeby nie naklejać kolejnej warstwy na warstwę ochronną. No i pierwsza część już tak naklejona, gdzieś dotąd. I teraz drugą część nakleimy gdzieś dotąd. I trzecią nakleimy już na koniec. Warto sobie dogrzać zawsze. Specjalistą nie jestem, jakby to powiedział Fermi. Mm, tak wygląda pierwsza część lagi. I na koniec e, dokładam sobie, biorę sobie taki paseczek i resztę tego, e, tą krzywiznę oklejam w ten sposób. Rozgrzewam i po prostu ciągnę dookoła i wtedy wychodzi. O, taka laga. Teraz góra, z górą jest zawsze trochę gorzej, bo tam wiadomo jakieś kable, gorsze dojście. Aczkolwiek też nie jest źle, zaraz okleję górę i pokażę Wam, jak to wygląda. I na koniec pamiętajcie, żeby sobie dobrze dogrzać, tylko nie za bardzo, bo się przegrzewa folia. I powiem Wam, że matowe folie dużo lepiej się kładzie niż, e, niż chromowe, chromowane, bo chromowane jakoś tak się nie rozciągają, nie wiem czemu, takie dużo twardsze są, a te są takie mięciutkie. Kładzie się naprawdę elegancko, więc na początek polecam.
Tak właśnie wygląda jedna zrobiona laga. Macie porównanie, macie porównanie wobec drugiej. Druga jest srebrna, ta jest niebieska już. Mi się bardzo podoba ten efekt, tak samo jak i w tym motorze. Zarąbiście to wygląda, w tamtym jest czerwone. No po prostu tak kolorystycznie się dopasowuje. Jeszcze można się pobawić i tutaj taki mały elemencik sobie dociąć. Wtedy będzie już w ogóle sztos. I będzie taka pełna laga ładna. Potem fajnie jeszcze wygląda. E, fajnie jeszcze wygląda, jak się potem tutaj da jakąś białą naklejkę. E, no białą najlepiej, ewentualnie jakąś czarną. A mi się trzęsie łapa. I wtedy to już w ogóle wygląda sztosik. Więc mam nadzieję, że Wam pomogłem. E, może jeszcze pokażemy kiedyś, jak lampę przyciemniać. E, na pewno pokażę, jak wydech polerować, bo jest taki kurde, no, no brzydki jest i pewnie końcówkę też wypolerujemy, bo też najładniejsza nie jest. Będziecie mogli zobaczyć, jak to wygląda. I chyba wszystko w dzisiejszym odcinku. E, zostawiajcie subskrypcję, łapkę w górę, jak Wam się podobało, komentarz, co byście ewentualnie zmienili. No tak jak mówię, ja to robię sobie tak w domowych warunkach, jakiś tam... Ja sobie to robię w domowych warunkach, profesjonalnie jakoś tego nie robię, więc proszę nie hejtować. Dobra, to na razie ja się biorę za, za drugą.